Dzień dobry, pani rybiaro.
Stara, patrz, nie odpisuję mi.
Jezu, jaka ona jest niedostępna. Obejrzałaś?
Co?
No tego mudla.
No, ale tylko pasożyty.
I?
Nic z tego nie wiem, tam są same nazwy po łacinie.
Tak? Jakie ryby będziemy kroić?
Karpie?
Tak?
Nie, nie wiem, ale <laughs> wierzę w karpie.
Myślę, że nasza psycha nie wyjdzie z tego cało.
Nie wiem, Anita mówiła, że najpierw się bada żywą, a potem się bada martwą. Zgadnij, kto zabija.
No nie pierdol.
No mam nadzieję, że to było kłamstwo, ale bardzo nie chcę, żeby to było prawda. Ale nie wiem.
Ale że studenci?
A ja wiem, stara, co ja ci powiem. Zobaczymy za dosłownie 7 minut. 7 minut i zginie.
Potem przeze mnie dzieci nie będą szły na ten kierunek. Więc powiedz coś fajnego. Co się działo?
Prowadzący tutaj Asterixa i Obelixa, możemy się cieszyć małymi rzeczami.
Co było najgorsze dla ciebie?
No, zabijanie tych ryb. Ale nie my zabijałyśmy.
No, na całe szczęście.
To dobrze, bo nie mamy doświadczenia, więc byłoby gorzej.
No.
Ale na przykład ciekawe było to pobieranie krwi.
Tak, ale wiesz, co było głupie? Że ona się ruszała pod ręką i naprawdę była mocna.
Stara, moja ryba, złapię ją, złapię.
Widziałam, że twoja tam kurwa chciała... No widziałam właśnie, jak prawie na suficie była. Ale no, sięgajmy gwiazd, tak jak ona. Dobra, idę, buzi!
Co tam dobrego?
Co dobrego? Obejrzałam, zbingowałam, bym nawet powiedziała, cały ten Rhythm and Flow. Ten raperskim, zajebiste to jest.
Ten na Netflixie.
No, ale kurwa, jak ja bym tam miała wyjść? Bro.
A próbowałaś kiedyś freestylować?
Najgorsze. Nie, nie, nie. W sensie ja nie próbowałam nawet dla beki, ale dlatego, że wiem, że nie pójdzie to.
Nawet po prostu dla beki?
Bo ja aż tak szybko nie wymyślam tekstów. Więc mam na przykład przyjaciela, z którym zaczynam robić muzę, co on tak zajebiście freestyluje, że... No w każdym razie ciężkie były wszystkie te konkurencje.
Wnioski są takie, że jak będzie, to idziesz?
Nie wiem. Nie wiem, czy bym sobie poradziła z takim stresem, bo to ja się stresowałam za nich. A co dopiero jakbym ja to miała być. No już się nie będę czekać, aż będę obsrana.
Zrobisz.
Już się stresuję, kurwa. <laughs> A nigdzie nie idę.
Boże. No ale...
Lira, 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 lira. Kurwa!
Wolniej.
Lira, lira, lura, lu.
Brawo.
Ja
<laughs> Yeah, I know, to jest piekło.
Co to było? No.
Wiem, wiem.
Kamel, Kamel! Ja ci na spokojnie. A! Zostaw.
Ale zo, ale zo.
Siema, dzień dobry vlog. Dzisiaj jest dzień sprzątania. Franek, mogę wiedzieć, co robisz? W ogóle to mam bardzo wybrednego pieska, ponieważ dostał mega dobrą pałeczkę i wcale jej nie zjadł, tak? Teraz pokazówa jest, że niby dobła. Dobra, anyway. A propos, tak wiecie, jak sprzątam, to też dużo myślę, więc myślałam sobie o wczorajszej lekcji śpiewu i o tym, że zmontowałam zwrotę do kawałka. I ja często jak tworzę sama rzeczy bez producenta muzycznego, ponieważ jak wszyscy wiemy, jest to skill, którego nie posiadam niestety, ale wszystko przede mną, to po pierwsze, a po drugie nie o tym w ogóle chciałam wam mówić, tylko o tym, że ja jak tworzę te rzeczy i potem na przykład mam takie, że dobra, chcę od kogoś szczerą opinię i wysyłam moim besties i mówię, ale napisz mi tak szczerze i potem one mi piszą szczerze i potem mi jest przykro i mam zjebany humor i płaczę. <laughs> Więc takie jest właśnie życie Anity Burdy. Jestem mega gotowa na hejt, który będę dostawać. Totalnie 100% przygotowana. A tak serio to zgłaszam NP, bo ja już wystarczająco siebie nienawidzę. Więc mam nadzieję, że moi przyszli hejterzy będą mieli to na uwadze. Ale za to bardzo kocham tego dżentelmena. Co za przystojny pies, niesamowicie inteligentny, dostojny. Piękny jesteś, Boziu, jakie piękne masz koraliki, no kocham cię. Pij ze mną kompot, pij ze mną kompot. Siema.
Nienawidzę tego.
Kolejny tydzień i kolejna zmiana miejsca wykładu. Czy mnie to dziwi? No to to.
Ej, a wsiądziesz na to?
Za 3 złote.
Dobra. Niska cena.
Stara, to jest moja stawka. Trzeba się cenić wysoko.
Zarobisz milion z takim podejściem.
No. Będzie na epkę.
Dziewczyno.
<laughs> Umiesz?
Tak, ćwiczyłam, ćwiczyłam.
Umiesz na dziś?
W dżinsach tańczą.
Umiesz na dziś?
A tak.
To proszę bardzo zaprezentować widzom.
A umiem, odrobiłam pracę.
Tak, na tym będzie polegał nasz spektakl, kochani. Zapraszamy. Która godzina? 0049. Do widzenia.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
No co wy, jeszcze 3 dni!
Wszystkiego najlepszego.
Od nas i nie. Dzisiaj wiecie co?
Wszystkiego najlepszego, stara lombadziaro. Pora przygotować się na łupanie w krzyżu i strzelające kolano.
Bliżej do 50 niż do zera.
O kurwa, ale zajebiście. Ale super, wykorzystam, idę na masaż i chuj.
No to się cieszymy, że trafiłeś. Dzień. Bo gdyby był dobry, to nie miałobyśmy treningu o takiej piekielskiej godzinie. Co?
Zapomniałam.
Kurwa, nie ma nikogo, bo wszyscy śpią o tej godzinie.
Ej, twój szalony pomysł. Ja wstawałam tak.
Możemy iść do domu.
Nie, już tu przyjechałam. I trochę tego nie słyszę, jak teraz
This is Kate's masterpiece. Yeah. It's really good. Anita, jak ty chcesz siedzieć?
Nie wiem.
Lewa, prawa? Nie. Nie no, ja myślałam o pizzę, pizzy Jolo i drineczku.
Dobra, Jagoda. A zakładam, że...
Nie wiem, hamulec mi nie działa.
Uważaj, Anita.
No. Kochani, jak oceniacie mój outfit? Twój taki sam jest. <laughs> Sexy.
Nie, bo szczerze nie myślałam, że przegram.
Znaczy nie no.
Naprawdę, ja...
Ale pod wpływem alkoholu nie wolno jeździć.
No Jezu, ja ci jeszcze światełko zapalę.
Zuzia. Nie wolno jeździć pod wpływem alkoholu, nie wiesz takich rzeczy?
Ale nie... Jestem trzeźwa.
Mhm.
Wiadomo, co się tu stało.
Ej, ale jest mega ładne niebo.
No, ale ona się dobrze bawi.
I też dobrze wygląda. No i jak się jeździ? <laughs> Damn! Ojciec Mateusz, hu!
Nie.
Napij się. No pięknie.
A to film w ogóle, nie zdjęcie, jakbyś nie wiedziała.
No, będziesz na vlogu.